Cześć, jestem Krzysiek. Właśnie skończyłem szkołę średnią, technikum ekonomiczno-administracyjne o profilu reklamy. Jakby nie patrząc, moja ostatnia czteroletnia edukacja opierała się po części na procesach sprzedaży i promocji. Projektując obojętnie jaką kampanię, czy to reklamową, czy promocyjną, trzeba się wiązać z potrzebą badania jej skuteczności i efektywności. Aplikacja BuzzBee właśnie na to pozwala. BuzzBee to ułatwienie dla wielu firm, które zlecają sprawdzenie realizacji wyznaczonych celów. Ba, a jakie korzyści zyskuje jej tester, zarabia dość wysoką stawkę za zadanie, które trwa parę minut. Wykonując parę zdjęć zyskuje się parę lub paręnaście złotych w zależności od zadania. Zadania można realizować podczas codziennych zakupów, podczas spaceru czy przejażdżki na rowerze lub po prostu, gdy jest atrakcyjna stawka, jechać w wyznaczone miejsce i w zwykły sposób wykonać zadanie. Dzięki nam, testerom, sprawdzenie rynku pod jakąkolwiek, pod jakimkolwiek względem i dzięki aplikacji BuzzBee nigdy nie było aż tak łatwe. Nazywam się Krzysztof, zarobiłem na aplikacji ponad siedemdziesiąt pięć złotych, uzbierałem prawie piętnaście tysięcy punktów oraz jestem trzydziesty w rankingu. Pozdrawiam i do usłyszenia.